Radio Kraków.
W studiu Radia Kraków witam drogiego pana redaktora Andrzeja Kukuczkę,
Dzień dobry, a właściwie dobry wieczór.
który teraz nam powie, co też ciekawego zwróciło jego uwagę w dzisiejszym dniu.
O, no proszę pana. Proszę pana, jak pan ma gorączkę, to co pan robi?
Leżę w łóżku.
Proszę pana, należy zacząć od tego, że jak się ma gorączkę, to się wyrzuca termometr. Ale do tego dojdziemy, do tego dojdziemy.
A nie, to tak, to stara historia.
Ma pan gorączkę, pan wyrzuca termometr i już jest spokój, tak.
I już jesteśmy zdrowi, oczywiście.
Ale to do tego jeszcze dojdziemy. Mieszkańcy Brzozówki koło Krakowa mają bardzo nowoczesny obiekt sportowy, ale nie mogą z niego w pełni korzystać. Wszystko dlatego, że kompleks za ponad 800 tysięcy złotych został wybudowany na osuwisku. Ciekawe, czy ktoś już się osunął ze stanowiska za tą decyzję, bo jakoś mam takie dziwne przeczucie, że nie. Ponieważ oczywiście pojawia się pytanie o utopione w projekcie pieniądze, mam propozycję teren oznaczyć, ogrodzić i pokazywać wycieczkom jako pomnik głupoty. Nie wszystkie, ale może chociaż część pieniędzy da się w ten sposób odzyskać.
Pomysł bardzo mi się podoba. Pozwolę sobie uzupełnić. Wójt jako bileter.
O, wie pan, no tak. I ja, mało tego, ja proponuję zapisywać ten pomysł, bo takich pomników może być więcej i okaże się, że na przykład na wakacje będziemy mieli małopolski szlak głupoty jak znalazł.
Proszę pana, jako jedna z turystycznych atrakcji na wakacje.
Mhm.
Bardzo dobry pomysł.
Także kompleks w Brzozówce tu proszę wpisać na miejsce pierwsze.
A jeżeli tak... Numer 1, tak. A po rozum do głowy to do Szynwałdu zdaje się, prawda?
Bo w Szynwałdzie za to bibliotekę sobie wybudowali. Naprawdę godne to pochwały. Dzisiaj, gdy najczęściej czytanym wydawnictwem są gazetki z supermarketów, budynek ma taki ładny, wie pan, ekumeniczny wygląd, powiedziałbym.
<laughs>
Mam tylko nadzieję, że grunt tam wcześniej zbadali, bo się czytelnictwo osunie.
No nie, no tam chyba to stoi wszystko na solidnych fundamentach. Ja mam nadzieję na tak zwany efekt Bilbao, mówiąc już tak poważnie.
To znaczy?
W Bilbao wybudowano takie bardzo efektowne muzeum sztuki współczesnej. No i ludzie z całego świata przyjeżdżają tam nie tylko po to, żeby oglądać dzieła sztuki, ale sam budynek również. I prowincjonalne Bilbao nagle stało się światową atrakcją turystyczną.
Mhm.
Może Szynwałd też.
No tak, no jak nie poczyta, to chociaż bibliotekę obejrzy. No dobrze, dobrze, dobrze. A władze Limanowej zaciskają pasa i kupują 15 radnym laptopy. Ja się tak zastanawiam, jakby radni pasa zacisnęli i sami sobie te laptopy kupili. Bo planowano też szkolenie z zakresu obsługi laptopów, ale jak się okazało, nawet najstarsi zdobyli już tę umiejętność. I właśnie to ostatnie rodzi podejrzenie graniczące z pewnością, że większość radnych komputery lub laptopy po prostu już ma i żadne zakupy nie są w ogóle potrzebne, no ale co ja tam wiem, w końcu z sali obrad lepiej widać.
A w naszym plebiscycie na blamaż tygodnia zwyciężyła decyzja władz Suchej Beskidzkiej, które zażądały usunięcia stacji monitoringu powietrza. Powód pokazuje znaczne zanieczyszczenia, co może odstraszać turystów. Nie ma stacji, nie widać, nie ma zanieczyszczeń, dlatego się o termometr pytałem, wie pan? Nie ma termometru, nie ma gorączki.
Tak, domyśliłem się, tak. Oczywiście, że tak, proszę pana.
Ja proponuję pójść dalej i zwinąć asfalt, bo mogą być dziury, zwinąć chodniki, bo można się potknąć, a potem zwinąć władzę Suchej Beskidzkiej, bo głupota jest zaraźliwa. Zresztą może tak naprawdę wystarczyłoby zacząć od władz.
<laughs> Proszę pana, jak nie było kiedyś lekarzy, to człowiek umierał od miecza albo od zarazy, prawda?
Aha.
To tak jak nie ma termometru, to
No nie, jest spokój i w Suchej Beskidzkiej też jest spokój, nie ma monitoringu, mają wspaniałe powietrze, a przynajmniej nie wiedzą, że mają inne.
spokój właśnie. O czym opowiadał państwu Andrzej Kukuczka. To co, do Suchej Beskidzkiej.
I do jutra.
Kłaniam się.